Internetowy targ w globalnej wiosce. Profesor Bradford DeLong z Uniwersytetu Berkeley już lata temu pisał: technologie informacyjne i internet w takim samym stopniu wzmacniają siłę umysłu, jak niegdyś wynalazki rewolucji przemysłowej wzmacniały siłę mięśni. Na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat obserwujemy zachodzące w zastraszającym tempie zmiany społeczne. Pierwszoplanowe w tym zakresie było wynalezienie internetu. Globalność, którą zyskaliśmy dzięki stałemu dostępowi do sieci, przyczyniła się do zmian w metodach i formach prowadzenia działalności gospodarczej. Wraz z rozwojem internetu powstały i rozwinęły się nowe modele biznesowe, które opierają się przede wszystkim na relacjach i powiązaniach sieciowych. Odnalezienie się w nowej rzeczywistości biznesowej stanowi wyzwanie dla wielu współczesnych przedsiębiorstw. Może pora na trochę historii. Na pewno zetknęliście się z określeniem globalna wioska. Może Was to zaskoczyć, ale termin globalna wioska jest starszy niż internet. Pierwszy raz do dyskusji publicznej został wprowadzony przez McLuhana w 1964 roku. Autor operował nim, opisując szybki przepływ informacji, który umożliwiały nowo powstałe środki masowego przekazu. Zmiany, które rozpoczęły się na początku lat 60., kolosalnie zmieniły świat. Wynalezienie, rozwój i upowszechnienie internetu. Internet powstał jako rządowy projekt dotyczący wojskowości. Szybko okazało się jednak, że jego cywilne zastosowanie przekroczyło nawet najśmielsze oczekiwania pomysłodawców. Od tamtej pory nasze życie notorycznie przeplata się z życiem online. Aktualnie żaden biznes działający na polskim rynku nie może sprawnie funkcjonować bez dostępu do internetu. Biznes powiązany z internetem nazywamy e-commerce. Znacie tego pana? To Jeff Bezos, założyciel Amazona, firmy, która na początku miała być małą księgarnią internetową, czyli już samym e-commerce. Obecnie Amazon to jeden z największych sklepów online, w którym kupisz praktycznie wszystko. Tak. Jeden z najbogatszych ludzi świata zawdzięcza swoją pozycję wykorzystaniu e-commerce. Co jest najważniejszym polskim wkładem w branżę e-commerce? BLIK jest prawdziwą rewolucją w płatnościach online. W bankowości BLIK jest równie istotny jak pojawienie się Wiedźmina w świecie gier wideo.
Literatura dotycząca Blika nie wiedzieć czemu jest dość uboga. Chcąc to zmienić, wrzucamy w opisie filmu dostępne artykuły. System BLIK to rozwiązanie płatnicze na miarę naszych czasów. BLIK jest dzieckiem współczesnej technologii, dlatego zapewnia konsumentom bezpieczne i proste transakcje przy płatnościach internetowych. Rozwiązanie płatnicze BLIK wyróżnia się znacząco na tle rozwiązań wykorzystywanych w innych krajach Europy. Wśród ludzi do 25 roku życia BLIK jest najszybciej rozwijającą się formą płatności. Standard płatności, które oferuje nasz polski BLIK, zapewnia bezpieczeństwo i wygodę. To, co charakteryzuje Blika, to właśnie wspomniane, zapewniane bezpieczeństwo użytkownikom i pewność, że ich pieniądze dotrą tam, gdzie powinny. Taką pewność gwarantują wielopoziomowe zabezpieczenie, których wyróżnikiem są generowane losowo sześciocyfrowe kody. Kod PIN, hasło i biometria. A przy takim poziomie zabezpieczeń wciąż jest prosto. Co było pierwsze? System czy infrastruktura? Zanim przejdziemy stricte do technologii, prześledźmy odrobinę historię tego polskiego osiągnięcia. 12 listopada 2014 roku prezes Narodowego Banku Polskiego wyraził zgodę na uruchomienie systemu płatności mobilnych BLIK przez Polski Standard Płatności. PSP zostało założone przez 6 banków komercyjnych. Alior Bank, Bank Millennium, Bank Zachodni WBK, aktualnie Santander, ING Bank Śląski, mBank i PKO Bank Polski. Został utworzony na podstawie ustawy z dnia 24 sierpnia 2001 roku. Infrastrukturę teleinformatyczną, czyli fundament całego działania, zapewnia systemowi Krajowa Izba Rozliczeń, która zajmuje się także obsługą rozliczeń podmiotów systemu BLIK. Od 9 lutego 2015 roku, czyli debiutu Blika na rynku, system ten skierowany jest do konsumentów dokonujących płatności przy użyciu urządzeń przenośnych, takich jak telefony komórkowe czy tablety, co nie znaczy, że ze stacjonarnego komputera czy laptopa Blikiem nie zapłacisz. Użytkownicy mogą przeprowadzać transakcje płatnicze zarówno przez internet, jak i w tak zwanym realu, udając się do <laughs> żabki, kiosku czy punktu zakładów bukmacherskich. Pod koniec 2015 roku Polski Standard Płatności wprowadził w ramach tego systemu dodatkową usługę peer-to-peer, czyli możliwość dokonywania mobilnych płatności między posiadaczami telefonów komórkowych. I to była prawdziwa rewolucja na rynku przelewów między znajomymi. Aby przeprowadzić transakcję płatniczą w tej usłudze, wystarczy numer telefonu osoby, do której skierowany jest przelew. Niewątpliwie to ogromna oszczędność czasu i pieniędzy.
Aktywacja tej konkretnej usługi następuje w momencie, gdy użytkownik po zalogowaniu w aplikacji powiąże numer swojego telefonu komórkowego z numerem rachunku bankowego. W systemie osoby korzystające z Blika są specjalnie oznaczone, więc jeśli wygramy w lotto i postanowimy porobić prezenty, to łatwiej będzie obdarować znajomych korzystając z Blika. Wypłata przy pomocy kodu BLIK sprawia, że posiadanie karty płatniczej w tym wypadku jest zbędne, a przynajmniej nie zawsze konieczne. Dodatkowym atutem płatności Blikiem jest ochrona przed skimmingiem. Tłumacząc z przestępczego na nasze, jest to brak możliwości zeskanowania naszego paska magnetycznego na karcie płatniczej. Aby dokonać płatności Blikiem, należy mieć dostęp do internetu w trakcie operacji. Wypłaty za pomocą systemu mają też ograniczenia finansowe, ale limity dzienne możemy zmieniać, dzwoniąc na infolinię bankową. Płatność Blikiem nie wymaga instalacji dodatkowej aplikacji mobilnej. Tym różni się chociażby od Google Pay czy systemu dostarczanego przez Apple. Wszystkie jego możliwości są zawarte w aplikacjach bankowych obsługujących płatności w tej formie. Co to jest kod BLIK? Jest to nic innego jak wygenerowany sześciocyfrowy kod ukazujący się nam na ekranie w aplikacji mobilnej. Jego unikalność pozwala na wypłatę środków z bankomatu, w którym ten kod zostanie użyty lub podczas innej operacji obsługującej tę formę płatności. Kod ten jest wyświetlany na naszym ekranie przez 2 minuty, a po upływie tego czasu poproszeni zostaniemy o przedłużenie sesji lub otrzymamy nowy ciąg liczb. Czy BLIK ma minusy? <laughs> Oczywiście, że ma. Aktualnie największą plagą są włamania na konta w mediach społecznościowych i proszenie znajomych o przekazanie pieniędzy kodem BLIK do bankomatu. Jest to zagrożenie, które mimo że nie powiązane z samym systemem, bo nikt nie włamie się nam faktycznie do aplikacji, to poprzez wyłudzenie może nas pozbawić pewnej kwoty pieniędzy. Jak temu zapobiegać? Po pierwsze, nie pożyczajmy pieniędzy każdemu. Po drugie, weryfikujmy tożsamość osoby przez zadanie pytań kontrolnych, jakie kojarzą się nam z owym znajomym i nie są powszechnie dostępne. Zapytajmy na przykład, na koncercie jakiego zespołu się poznaliśmy. Jeśli mamy zapisany numer telefonu, to od razu dzwońmy i dopytajmy się, o co chodzi. Dla kogo w takim razie jest BLIK? Lista banków w Polsce obsługująca w swoich aplikacjach płatność Blikiem jest coraz większa. Oto lista banków, które oferują płatność Blikiem. Alior Bank, Bank Millennium, Santander Bank Polska, ING Bank Śląski, mBank, PKO Bank Polski, Orange Finanse, Getin Bank, T-Mobile Usługi Bankowe, BGŻ BNP Paribas, Raiffeisen Polbank, Credit Agricole i Bank PKO SA.
Jak działa BLIK od strony technicznej? Usługa ta jest wygodna dla użytkowników i jest cyfrową alternatywą dla transakcji gotówkowych. Usługa peer-to-peer dostępna w systemie BLIK jest próbą ujednolicenia tego typu płatności, które wcześniej przeprowadzone były na różnych zasadach. PSP, czyli Polski Standard Płatności, obsługuje Krajowa Izba Rozliczeń i dlatego przelewy możliwe są w trybie natychmiastowym w systemie Express Elixir. To pozwoliło uniknąć budowania od podstaw rozwiązania, które umożliwia rozliczanie transakcji tego typu i zmniejszyło też koszty dostosowawcze przeznaczone na obsługę rozliczeń. W systemie BLIK najważniejsza jest dla nas decyzja o wprowadzeniu usługi płatności natychmiastowych peer-to-peer. Została podjęta ze względu na wygodę oraz powszechność smartfonów. Gotówka przydaje się coraz rzadziej. Forma płatności natychmiastowej podnosi konkurencyjność banków, ponieważ oferuje bezpośredni kanał obsługi konsumentów, który jest tańszy, zdalny oraz łatwy do wdrożenia. Banki z Blikiem przeprowadzają więcej operacji, a jego prostota, skuteczność i bezpłatność sprawia, że klienci korzystający z Blika są bardziej aktywni konsumencko. Aplikacje mobilne są wygodnym rozwiązaniem, także pod względem biznesowym, bowiem łatwo można je modyfikować i osiągnąć na takim samym poziomie marży obrotu bezgotówkowego przy niższym poziomie przychodów. A to już pole do popisu dla osób siedzących w e-commerce. Eksponowanie możliwości płatności Blikiem pozwala na zwiększenie konwersji sprzedażowej. Jako użytkownicy wiemy, że jest bezpieczny i prosty, w związku z czym mamy mniejsze obawy niż przy płatności kartą. Jeśli chodzi o banki, każdy uczestnik systemu ma możliwość korzystania z jednej wspólnej bazy aliansów działającej w systemie online i zapewniającej dane na temat numeru rachunku bankowego przypisanego do numeru telefonu. Według danych Narodowego Banku Polskiego około połowa płatności detalicznych poniżej 50 zł dokonywana jest za pomocą gotówki i właśnie tutaj transakcje blikiem oraz kartami zbliżeniowymi mogą zastąpić ten rodzaj obrotu. System BLIK, oferujący usługę transakcji peer-to-peer, w większości banków dostępny jest w teoretycznym trybie 24 godziny, 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku. Dlaczego teoretycznym? Otóż o ile BLIK sam w sobie działa właściwie cały czas, o tyle banki nie. Szczególnie w weekendy. Banki wstrzymują płatności ze względu na prace konserwacyjne, a to uniemożliwia korzystanie z bankowości elektronicznej. Pamiętajcie więc o sprawdzeniu powiadomień, no i o wcześniejszym wypłaceniu choćby blikiem potrzebnej na weekend gotówki.
Proces przeprowadzania płatności typu peer-to-peer w systemie BLIK jest paradoksalnie prosty i przebiega w następującej kolejności. Nadawca płatności peer-to-peer składa zlecenie płatnicze w swoim banku za pomocą aplikacji mobilnej obsługiwanej przez bank. W tym celu wykorzystuje numer telefonu komórkowego odbiorcy. Bank nadawcy jako użytkownik Express Elixir łączy się z bazą aliansów. Bank nadawcy otrzymuje od bazy aliasów niezbędne dane do uzupełnienia polecenia przelewu, czyli numeru bankowego. Bank nadawcy wysyła do rozliczenia polecenie przelewu uzupełnione o numer rachunku bankowego do banku odbiorcy w systemie Express Elixir. Następuje rozliczenie tej transakcji w systemie Express Elixir. W ostatnim etapie bank odbiorcy przelewa środki na rachunek odbiorcy i voilà! Pieniądze od kumpla dla kumpla przelane. <laughs> Brzmi skomplikowanie, a w rzeczywistości trwa mniej niż sekundę, no może 2 sekundy. Płatności. Według raportu Narodowego Banku Polskiego na koniec 2018 roku system BLIK obejmował swoim zasięgiem 8,8 miliona użytkowników. Liczba zarejestrowanych aplikacji mobilnych BLIK na przestrzeni drugiego półrocza 2018 roku wzrosła o 2,2 miliony. 384 tysiące punktów handlowo-usługowych. Na przestrzeni półrocza przybyło 96 tysięcy nowych punktów. 413,8 tysiąca terminali płatniczych. Na przestrzeni półrocza przybyło 136 tysięcy nowych terminali. 91,8 tysiąca sklepów internetowych. Na przestrzeni półrocza przybyło 5,2 tysiąca nowych sklepów. 19,8 tysiąca bankomatów. Na przestrzeni półrocza przybyło 2,1 tysiąca nowych bankomatów. W okresie drugiego półrocza 2018 roku w systemie BLIK wykonano łącznie 58 milionów zleceń o łącznej wartości 7 miliardów. Średnio dziennie wykonano 315 tysięcy zleceń o łącznej wartości 42 miliony 100 tysięcy. Średnia wartość zlecenia wyniosła 134 zł. Jak bezpiecznie płacić Blikiem? Na ten czynnik składa się kilka punktów. Po pierwsze, zadbaj o to, aby mieć zainstalowaną najnowszą wersję aplikacji swojego banku. Po drugie, upewnij się, że Twój bank obsługuje płatność Blikiem. Po trzecie, upewnij się, że podczas płatności jesteś online. Aplikacja działa na smartfonach zarówno z oprogramowaniem iOS, jak i Android. Każda operacja wykonana przy pomocy tej usługi zostanie zapisana w historii płatności na koncie właściciela.
Jedną z najpopularniejszych czynności, do której używamy Blika, jest wypłata pieniędzy przy pomocy bankomatu. No ale to nie do końca e-commerce. W sklepach stacjonarnych upewnijmy się, czy sprzedawca obsługuje płatność Blikiem. Następnie wygenerujmy w aplikacji sześciocyfrowy kod. Pamiętajmy, że wygenerowany kod jest ważny 2 minuty. Wpisujemy go w terminal płatniczy i potwierdzamy w naszej aplikacji kwotę, jaką wydaliśmy na zakupy. To już bardziej e-commerce. Podobnie postępujemy podczas płatności w internecie. W serwisie Allegro przy wyborze metody płatności wybieramy opcję BLIK. W tym momencie generujemy kod w naszym telefonie poprzez aplikację mobilną banku i wpisujemy go w okienku, które pojawiło się w przeglądarce internetowej. Po wpisaniu kodu klikamy pomarańczowy przycisk Kupuję i płacę. Pamiętajmy, aby nie zamykać okna naszej przeglądarki. Chwilę później na wyświetlaczu naszego telefonu ukaże się kwota, jaką wydaliśmy na zakupy. Zatwierdzamy ją i upewniamy się, że serwis internetowy przyjął płatność, informując nas o tym w przeglądarce. Blikiem możemy zapłacić we wszystkich sklepach internetowych, w których transakcje realizowane są dzięki płatnościom Blue Media, e-card, Cashbill, Przelewy 24, Pay.com, PayU, DotPay, First Data Polcard. No ale to już oczywiście pełny e-commerce. Trochę tego jest, prawda? <laughs> Warto dowiedzieć się z nami jeszcze więcej. Nie tylko o Bliku. Najlepiej w USB.